Nie. O nie, to muszę spersonalizować. Dobra, nieważne. U mnie ekonomia jak zwykle, ja wychodzę, ja wyszedłem z zamku.
Wiadomość od Ryszarda.
To jak wy we dwóch macie łatwiej, to we trójkę będziemy niszczyli wszystkich.
No nie powiem.
No ty, no ty nie będziesz. <laughs>
O.
Kurde, co tak jesz tego loda tak? Kurde no, nie możesz normalnie gryźć jak człowiek.
Sorry.
<laughs> Ale to wkurzające jest po prostu.
Teraz to sorry.
Okej.
Eee, dobra, poczekajcie, bo mam ustawionego streama jako gram Wiedźmina, więc tak średnio trochę.
Hmm.
No to tutaj gram Wiedźmina, nagle it's the prank man. I play twierdza.
Film, gdzie jest transmisja na żywo? Tutaj to nie ma nigdzie mam transmisji, kto wymyślił w ogóle to nowe studio. Ej, są cztery komentarze, faktycznie ty może zrobię ten serwer na ten. Mogę mieć dwa serwery naraz odpalone, sprawdzałem to.
Albo zrób, albo zrób konkurs na najładniejszą budowę na ich serwerze i wtedy możesz dać go na ten serwer nasz.
No. Dobry plan.
I to jest dobry plan.
Ustawienia. Społeczność, to nie. Anuluj. Jest transmisja na żywo.
Albo wpisz y, ten. Zbieramy na najlepszą twierdzę. Tą za ile?
O, na żywo jest, dobra.
Nie tą z dodatkami, tylko tą jeszcze lepszą, czekaj.
Live.
Mm.
Ale on nie ma, on nie ma tych, on nie ma tych y, donate'ów.
Twierdzy. Krzy... To jest pierwszy skrop. Jak to jest?
Y, K, Ż, Y, R, Z, O, V, S.
Tak?
Mhm.
Krzyżowiec. Nie, poprawiło mi coś. Odwrotnie! Krzyżowiec dwa. O, tak będzie dobry. Dobre, dobre, opis streama. Dobra, dobra, dodaj tagi. Do tego, że jest miniaturka, okno, V-syn, powrót, wyrąbany w to. Publiczne karty, wybierz kanał, dobra, zapisz.
O, zbieramy na kup Stronghold Crusader dwa Ultimate Edition.
Ale on nie ma donate'ów.
Zbieramy.
Masz donate'y?
Nie rozumiem, że nie, nie mam donate'ów. Nie mam jakichś Żydy zaczną mi dawać.
A ja kupi.
Ale on nie ma donate'ów. Masz donate'y?
Rozumiem, że nie, nie mam donate'ów.
Co daje Ultimate Edition?
Nie mam jakichś Żydy zaczną mi dawać.
A ja kupi.
<laughs> Po co mam dopisać Ultimate Edition? Masz donate'y?
Rozumiem, że nie, nie mam donate'ów.
A nie, Co daje wiem. Ultimate Edition?
Nie mam.
O, osiemnaście procent już mam.
Um,
<laughs> Po co mam dopisać Ultimate Edition?
włącz.
A nie, Co daje wiem. A YouTube'a, dobra.
Ej, weź meczkowalnik koksownika, jak wejdziesz do gry, dobra?
No muszę, muszę, poczekaj, tylko, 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 tylko już.
Bo się trochę laguje, jak ciebie nie ma w grze.
Już, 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 poczekaj.
Znaczy wiesz, jak wolniej jednostki chodzą, tak śmiesznie trochę.
Eee, no to o to chodzi, zwolnione tempo, lepiej się gra, więcej czasu na myślenie.
O, jest, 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 jest. YouTube, zero osób, transmisja od trzech minut, Iwona czyta czat chyba będzie. Niech ktoś coś napisze, proszę was.
Dobra, to ja wbijam.
Ja wbijam.
Ja pierwszy będę, bo ja mam, bo ja mam szybszy.
Kurde.
Ja już jestem.
Bo ja mam, bo mi się pobiera na Steam jeszcze przez Discorda, gadam jeszcze.
Filip ten
O.
Chroma mam.
live. Live jest. Ja napiszę y,
Bo ja mam, bo mi się pobiera na Steam jeszcze przez Discorda, gadam jeszcze.
witam, elo.
Daj telefon, bo muszę internet włączyć.
Masz.
A R cztery K G zero cztery A L.
Pisałem coś.
Jest.
Set.
Polubię.
Witam elo.
Coś ci zaczytała.
Nie musisz odblokowywać, Krzyk.
Dobra.
Wejdź walnij koksownik tam na wieżę, dobra?
Już, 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 poczekaj. Dobra, już wchodzę, wchodzę do Strongholda.
Rekruci rozwalają.
Jestem, dobra. Koksownik, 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 koksownik. Koksownik, wieża raz jest.
Tylko który to Filipy ty?
Ja wiem, który u góry. Daj na samą górę! Na samej górze był.
Ten,
O!
To jest to.
ten, który, ten, którego masz w subach.
O jest, live z Twierdzy Krzyżowiec dwa.
No dobra, jest okej. Ojeju, gdzie ja mam? Ja tu mam w ogóle jakichś swoich łuczników, czy mi ich wszystkich zdjęli?
<laughs> Ja mam tylko twoich, swoich uczniów na tej wieży, bo ci wszystkich zdjęli.
No, muszę sobie w ogóle łuki zacząć robić. <laughs> Produkcję łuków.
Ekonomia level master, Filip Play Game.
Mhm, dobra, jest spoko. Trzech zbrojnych mogę zrobić, dobrze.
Ja mogę stwierdzać cały dzień czasem.
O, widzę.
Ej, już mi się zrobiło troszeczkę tych zbrojnych, jest dobrze. Tak powoli, ale jest okej.
No, stawiasz sobie coś.
Ej, ci moi, ci twoi ucznicy jadą, jak oni tylko wybiegają, nie? Ja w ogóle mogę strzelać z tego cały czas. Czemu to nie strzela?
Podmieniam.
Oni ci strzelają do tych twoich kmieci, co idą na żelazo, patrz. Ej, ta sułtanka w ogóle wojsk nie ma w środku zamku.
Ej, najlepsze jest to, że to jest co...
Ej, penetrator jogi. Ej, penetrator jogi, to ja widzę, że ty nie rozbudowałeś zamku, tylko postawiłeś jedną wieżyczkę.
Ej, to i dobrze, dobrze się złożyło, bo nie muszę kopać kamienia, bo mi przywożą go cały czas.
No po co, po co mam robić? Oni tam przychodzą cały czas.
Mam prawie pięćset, czterysta kamienia.
Ja, ta jedna wieża wystarcza mi, patrz, oni wszyscy podają tam tej jednej wieży.
No to moja, nie?
Nie tam przy mnie, patrz, tam jest takie takie.
A, spoko.
Heh.
Dobra, dobra, trzeba ekonomię robić.
Ej, ale patrz, ja tak sobie jest, od, jest odbudowanie ładnych zamków, a my walniemy mur przy granicy i walimy tamte.
No ale tak się robi. Choć ja, ja pamiętam, ten ostatni był spoko zamek, ten co miałem.
<laughs> A to był zamek szczura V dwa. Zamek szczura V dwa.
No, to prawda akurat. Dobra, idziemy w chmiel. Niech będą pijani.
No właśnie poszedłem teraz chmiel. I łatwiej się rządzi ubitym królestwem.
Kurde, mam tego live'a z opóźnieniem. Ej, wiecie co? Ja muszę sobie wyjść z Discorda i oglądać tego live'a, bo mi laguje.
No to wyjdź.
Okej, no to wychodzę z Discorda.
Ktfu.
<laughs>
Nie można nic nikomu. A i teraz nie mogę do ciebie pisać też. O nie.
Cze, co?
Teraz też do ciebie pisać nie mogę.
Poczekaj. Możesz. Discord nie przechwytuje Steama, bo mam ustawione przechwytywanie gry tylko. A. Dobra. Mhm, mhm, mhm. Tu jest skład, tu już wycięli wszystkie drzewa. E, dobra, miałem laga przez chwilę.
Ej, ej patrz, oni jadą tą sułtankę, ci pat patusy jedne. Ej, widzisz, rozwalają mi zamek cały cały sułtance.
To dobrze ich rozwalają, z nich robią robotę za nas.
No, sobie moja armia nie musi umierać.
Ej, bez tej sułtanki to mi dużo chyba da. Znaczy, no nie będzie mi wkurzało.
Weź sobie usiądź tych drwa- drwarzy i sobie kup rynek, żeby ci kupowali auto kupowanie, daj sobie na dwieście drewna cały czas. Bo oni chodzą, tylko umierają.
No. A, no faktycznie. I mi zajmują budynki, nie?
Mhm. Ale mapka nie jest zła.
Dobra jest, mi się podoba. E, gdzie tu jest rynek, ja się pytam. Jest coś takiego jak rynek? Mam. O, to pięćset kosztuje.
O, od, odezwał się, kurde, bogat jeden. Muszę podatki.
A, ja nie mam dużo. Oprócz jedzenia.
W końcu
Właśnie muszę sprzedawanie z jedzenia zrobić, będę miał hajsu trochę.
mam, mam jeszcze podatki, znaczy.
Dobra, czyli tak. Drewno. Autokupowanie dwieście. E, tak, gdzie są jedzonka, ja się pytam. Bułki, autosprzedaż przy tysiącu pięciuset. A sprzedało trochę.
Ej, ta jedna, ej, patrz, widzisz tą wieżę tam u mnie, tam taka na wielko, ona, ona wystarczyła na tych, na tych typów, bo oni w ogóle do mnie nie umieją strzelać.
No.
Ameby.
A, spoko. Ty jesteś czerwony, nie?
No.
Spoko. To jest jakiś taki podwójny mur zrobiłeś.
Young Bartek.
Gdzie podwójne? Zrobiłem po prostu ten mur, ten kamienny mur.
Said. Yo, yo, kurwa.
<laughs> Bartek.
Zniszczył nasze plony pszenicy.
Yo, Bartek.
Piekarze są zaniepokojeni.
Nie, co jest? Czemu mi grzyb zniszczył pszenicę? Trzeba karczmę zrobić.
Ja nie mam, ja nie mam. Ja nie mam grzyba.
I cyk, karczma. I cyk plus osiem do tego, do piwa. I cyk, dzienna produkcja dziennie pijanych.
Znaczy,
Wiadomość od Ryszarda.
Wspaniale. To jest na live.
Bartek.
Dobra.
Brakuje broni, panie.
Patrz, zrobiłem tam niżej ciebie drugą moją wieżę.
Oni będą mężnie walczyć, rozumiesz to?
Patrz, jebnąłem jeszcze niżej wieżę.
Young Bartek.
Mm.
Sed. Waliłem dziś konia i taki miałem wytrysk, że ja jebie.
A. Interesujące.
A co tam piszę ciekawego?
Wywalił dziś konie, miał taki wydrysk, że ja jebie.
Mm, to... Mocno.
Nie ma kościoła.
O nie, czemu nie ma kościoła? Dobra, i podbijamy im podatki, kurwa, płaćcie dla mnie, kurwa, pieniążki. Właśnie, kościół.
Ale czy moje łucznicy zapierdalają tam?
O. Gdzie?
W swojej wieży.
Dobra, dobra, tam się nie zesrę.
Young Bartek. Sed. Góral, kiedy pijemy? Young Bartek. Sed. X D D.
Ale oni, oni nigdy nie pcha, oni nigdy nie chybiają, oni są tacy zajebiści.
Eee, Bartek się pyta, kiedy pijecie.
Co?
Bartek się pytał góral, kiedy pijemy.
Eee, nie wiem. Na razie nie. Bo mnie w domu nie będzie.
O ty kurwa, gdzie idziesz?
Wakacje.
Aha, gdzie na wakacje?
Na Węgry.
On ty na Węgry będzie mi spieprzał, kurde Żyd.
Trzeba dom remontować.
Brakuje rekrutów.
Trzeba...
Na Węgrzech czy tu?
Na Węgrzech.
Uuu, stać go.
Hmm.
Ty patrz! Ci łucznicy go w zamku jadą, widziałeś to?
Przejęli ci ten posterunek, przejmij ten posterunek, bo ci przejęli znowu.
Serio? Kto mi przejął?
No.
O ty.
Ry Ryszard Lwi, Lwi Ryj.
Eee, dobra, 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 ja to zrobię zaraz.
Nie, tego Ryszarda będzie easy pobić. Rozwalimy mu przednią bramę i mu wbijamy.
Niech czterech zbrojnych idzie na tą misję odbicia mojego posterunku.
<laughs> To jest bardzo ciężka misja, ale da radę.
No żebyś wiedział. Kurde.
Oni zaraz zabiją tą, tą, tą sułtankę.
Patrz na to! Patrz na to!
Co?
Czy to zadziała? Bo to nigdy nie wiem, kiedy to działa. Yy, to to, co rzuca tymi...
Od wilka.
Belkami?
Tymi palącymi.
No.
Mogę, mogę u niej w zamku to ustawić tam przy ognisku.
To co? Płoną.
Niech pan, tylko nie wiem, czemu to nie chce strzelać. Dziwne jakieś to.
Young Bartek. Sed. Góral to cipa, dobra, ja spadam, bo mam grilla z fartem.
Spoko.
Jesteśmy atakowani.
Yy, no.
O, kuszników trzeba narobić.
Idą ci, idą ci zbrojni, dobrze. Ciężka misja. O, o, ładuje, ładuje i strzeli do nich, patrz teraz. Patrz, gdzie im ogień poleciał. Ty, w skład!
Uuu, dobrze, niech płoną.
W skład!
Ale składu się nie da zniszczyć.
Jak się nie da?
Nie da się.
Ustawiłem na skład teraz.
Ale skład się nie da zniszczyć chyba.
Nie, zobaczymy, może się spali, czy co.
Jak coś z wyrol, największy zwyrol na świecie.
Dobra, pal się. Dobra, religia jest, religia jest, czyli można im więcej podatków dać. I są pieniążki dla mnie i robimy ekonomię dopiero teraz. I patrz, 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 patrz. O, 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 i jest moje.
Co?
Że przejąłem.
No co przejął się ten.
O, będzie ładowane, będzie ładowane i strzał i, i, i w skład poleciało, czy nie? Czy nie trafiłem w skład, co jest?
Ile masz młynów? A słabo, dwa młyny, ja już mam trzy.
Co ci to daje, jakbym cały czas sprzedaję jedzenie, po co mi więcej?
Ale sprzedawaj sobie mąki, jak masz duże mąki, bo mąka myślę, że jest warta dwieście pięćdziesiąt za jedną.
Ile? Serio? Bo...
Nie no, kupno jest za dwieście pięćdziesiąt.
No to...
A sprzedaj za dziesięć.
Eee... Jest mąka, mąka, mąka zero.
Ludzie wilka nas atakują.
Ale zboże.
Właśnie w Twierdzy Krzyżowiec jeden, prawda?
No.
To mąki, to, to mąki robili tak, co dwie sekundy była w składzie mąka.
X D. Dobra, świecznicy działajcie tu, bo ja tu kości mam.
Ej, ale, a patrz, w młynie pracują dzieci, one są wykorzystywane. Obecnie jakie kary
Co jest? Czemu tak spadło?
niesie. Czas pracy. Czemu mój chłopak ma czas pracy zrodni?
Powiedz mi, czemu mam... Nie, to się zbugowało po prostu, to dobrze. O, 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 dobra, naprawiło się. No i tak podatki można siekać i sobie zarabiam teraz przynajmniej konkretnie. I mogę robić zbrojnych. Tylko czemu nie tworzą mi w ogóle tego?
Ja mam, patrz, ja mam chmielu, mam więcej chmielu niż ty cała i twoja rodzina.
A bo się żelazo skończyło, ja pierdolę.
Ona się nie boi śmierci.
Dobra jest. Ty! Zabijają mi cały czas tych od żelaza.
Wiem.
Chyba tam wysłać swoje wojska, a mnie wkurzyli już.
No to wyślij się.
Nie chce mi się.
<laughs> O nie.
Ty, albo tu patrz, patrz, patrz teraz na to, patrz teraz na to, co ja tu zrobię. Mam dużo, mam dużo kamienia od moich najemników.
Walniesz pewnie ten. Od, <laughs> od twoich najemników.
Moi najemnicy.
To niewolnicy. No niewolnicy, nie najemnicy.
Najemnicy moi spieprzeni.
Niewolnicy? A zbanują ci YouTube'a <laughs> za niewolników.
<laughs> Na, pe na pewno mnie zbanują teraz. Robimy sobie siedem łuczników i lecimy na nich.
Zgłaszajcie go. Zgłaszajcie go, bo wiem, że nie są niewolniki.
Sam się zgłaszaj, niewolniku.
Masz murzynów na bramie!
Na twe rozkazy, panie!
Wspanialszym władcą.
Na ile masz podatki?
Trzy.
Słabo, bo ja mam na pięć, stary. Oho.
Dobra, ale ja wiesz, jakie późne ekonomię zacząłem robić?
A ja też dopiero teraz. Poziom tych browarów, stary.
Pokaż. Uff. A patrz, ile ja mam. Tylko tak koło siebie równiutko.
Słabo. A ile masz chmielu? No małe, mam całą chmielownię.
Mielu mam. Sześć. Ty dużo mam, trzeba trochę więcej zrobić tych browarów.
Mamy za mało drewna.
Nie można tu tego zbudować.
Nie można tu tego zbudować. Tak, taki beznadziejnych miejsca po...
Nie ma dość robotników do obsadzenia.
O nie, tych robotników nie ma, najgorzej. Ty nie może mi pościągali tych... O, te żydasy niechrzczeńcy, kurde. Wybić ich wszystkich.
Brakuje rekrutów, panie.
Dawaj tu moich ucz...
Jesteśmy atakowani.
Twoi niech zostaną na wieży, ja biorę swoich.
Lojalni łucznicy! Łucznicy,
A tam jest łuczników najebanych.
na twe rozkazy,
Jo, ile tam jest ich zestakowanych? Z dwieście chyba, kuźwa. O, to chuja wojska.
Nie no, tyle byś nie mógł mieć, ale... Ale patrz, co teraz tu robię na wieży, nie? Ty jeszcze mi koks...
Widzę, widzę. Jakaś dywersja. Jakaś,
Koksownik, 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 koksownik.
jakaś dywersja, kurde.
Dobra, jest koksownik. Będą teraz podpalającymi strzelać do nich.
Tego zbudować.
Ej, oni... Ej, zabijają ci ich.
Wiem.
Łucznicy, napiąć łuki!
Zabili ci wszystkich prawie.
A czemu on ma jakichś lepszych, czy co się dzieje, że... On ma, on ma tych kuczników tam narąbał.
No właśnie mówię.
On ma tych takich... Takich dziwnych ma.
Oni mają zwiadowców, co umią walczyć z mieczem i strzelać.
Co?
O.